Witam Was już w szóstym odcinku prezentacji modów. Dzisiaj zajmiemy się modem Zipline, Line, Rope and coś tam. Długa nazwa, lecz zapraszam serdecznie. A więc tak, crafting wszystkiego ukaże się na ekranie, a na razie zajmiemy się tym, co mamy dostępne. Mamy dostępną linę, tak jak widać, już sobie tutaj troszeczkę przyszykowałem. Możemy sobie po niej wejść, wchodzimy gdzieś... Ojeju, czemu żeś mnie zrzuciła, ty, ojej, niedobra. W niektórych momentach mamy taki wygląd, tak jakbyśmy balansowali. Niestety na tym źle to widać, ale tutaj to będzie widać akurat idealnie. No wchodź. Jak balansujemy wchodząc. Świetna sprawa. Naprawdę ten mod mi się spodobał, nie wiem dlaczego. Tu też mamy tak, że balansujemy, wychodzimy. Tutaj mamy, że trzeba podskoczyć i normalnie wyjść po linie. Jeszcze teraz z wami przygotuję sobie coś ciekawszego. Dobra. To zanim tam dojdziemy, to pokażę wam jedną rzecz. Mamy zwykły łuk i mamy strzałę. Strzałę pokrytą, nawiązaną liną. I sobie po prostu strzelimy, to ta lina nam opada, tylko gdzieniegdzie się, jak widać, psuje. Nie wiem dlaczego, ale można sobie po prostu wejść, strzałę zebrać, najlepiej wyrzucić, jak się ma te inne. Ale łatwo się dzięki temu dostać, fajnie, dosyć ciekawe to wygląda. Co my tu jeszcze mamy? Mamy zwykłą linę, że możemy ją rozstawiać sobie, nie? Jak się ją zniszczy. O, na przykład nad tym wąwozem, tak to nazwijmy. To możemy wybudować most. Tak? Ten most będzie, powiedzmy tu sobie... Oj. On spada, jak nie ma nic pod sobą, ale później jest tak jakby wiszący? Tak, coś takiego. Jak teraz rozwalimy, to on będzie wisiał. No, możemy takie coś przygotować teraz, no aczkolwiek na to czasu nie ma. Lepiej opowiedzieć coś o modziku. Dobra. Dzięki temu możemy stworzyć most wiszący przez całe. Tu mamy takie coś. Załóżmy, powiedzmy to tak. Położę tu sobie. O, jeszcze wam takie coś pokażę. Mamy tutaj hand bundle, czy jakoś tak. To jest między innymi takie coś, że zaczepiasz na linkę i sobie zjeżdżasz. Ojeju, nieładna. Już chwila, zrobimy ten patent.
O. Działa. Albo i nie. Miał być wyżej. <laughs> Oj. Ale mi nie idzie z tym patentem. Dobra. Ja tu coś wykombinuję i zaraz wrócę. Dobra, witam was po krótkiej chwili. Ja już to obczaiłem. Niestety, gdy lina nie ma nic pod sobą, no, nie mogę jej ustawić tak, żeby użyć tego takiego. Nie wiem czemu, a z łuku nie chce mi stworzyć dłuższej liny o takim dystansie. Nie rozumiem tego, może to ma być z góry w dół. Za chwilę to wypróbujemy. O, tu mam tak jakby, nie wiem jak to nazwać, plecaczek. Nie wiem, tu się tak kładzie na linę, ale o, takie coś. Nie wiem, co to jest. Tu mamy jeszcze tak jakby placki z wełny, nie wiem jak to nazwać. To się nazywa dokładnie cloud sheet, tak, no nie wiem, sheet, no to na pewno. O, to można stworzyć też takie coś jak domek mniej więcej. Okrycie domu, szałas, nie wiem, namiot, coś takiego. Dobra, wybierzemy się tutaj na tą oto górę. Spróbujemy tego użyć oraz coś opowiemy o modzie. Dobra, co my tu mamy? Akurat nic. Dobra, mod świetny do typu wspinaczek. Poruszania się nie za pomocą żadnych fly modów i tak dalej. Tak jak ja, wchodzę sobie ręcznie. Ja nawet spróbuję tam wejść liną. O, jakoś mi się udało. Nie było to za specjalnie piękne. Ale dobra, o Jezus, ty nie. Dobra, nie będę zmieniał tematu. Idziemy, idziemy. Dobra. Spróbuję się dostać, no, do tamtego miejsca, no. Jak widać, lina rozłożyła się <laughs> nie w tą stronę, którą ja obecnie chciałem, ale spróbuję tak. No, też jej nie pykło. No, też jej nie pykło. Aj, brakło mi liny. Dobra. Damy sobie tego dużo. Pokombinujemy. No co za skubana, no. Jaki skubaniec, dobra. Nie chcę po prostu ona do mnie podejść, ale wiem, że normalnie by do nas podeszła. Ja się zabiję, pewnie. No, oczywiście. Jestem głupi. Niepotrzebnie to zrobiłem. Ale dobra. Mod świetny. Zobaczcie na ten efekt. Mnie to po prostu zdziwiło, mówię, chyba mam buga, ale ten efekt ruszania się jest po prostu malina. Dobra. Oczywiście link będzie w opisie. Pozdrawiam was. O nie, nie pozdrawiam, dopóki tego nie przejdę. Pozdrawiam was. Carpe Diem. Trzymajcie się.